Pewnie wszyscy pamiętają wielką zombie migrację w 1845, kiedy pierwsi zombie przybyli na nawiedzone wybrzeże.
Groł, jestem zombie, podobno.
Drodzy zombie, jako nasi zmęczeni, strudzeni, powolni koledzy jesteście mile widziani. A!
Spadamy, ziom!
Spływamy!
O!
Każdy potwór jest mile widziany w Straszyceum.
Każdy potwór znajdzie rodzinę w Straszyceum.
I każdy potwór jest... Każdy potwór jest... A wsiu!
Wynoś się ze mnie!
Uspokój się!
Nie, sama się uspokój!
O, przepraszam!
I to właśnie jest nasza historia.
Upiorki potrzebują naszej pomocy. Zaraz mi czaszka przez nie pęknie.
No dobrze, dobrze, ja mam tylko parę drobnych uwag.